Witam was w pierwszym odcinku z nowej serii Zagrajmy w Prototype. Prototype jest grą opartą o wirusa, który poprzez działania Blackwatch oraz Gentek został rozpowszechniony. Ten wirus objął całą jakby mapę miasta, na którym się będzie cała akcja gry rozgrywać. Głównym bohaterem tej części jest Alex Mercer, czyli koleś. A, dobra, najpierw będzie to wytłumaczone w intrze, które jest przygotowane. Także miłego oglądania. Weźmiemy sobie poziom normal, bo grałem w tą grę, gdzie tam były zapisy. Yes, I'm sure, sure, I'm sure. Niech się nam zapisze. Gra jest po angielsku, spolszczenia jako takiego nie znalazłem, które by zadowoliło jak i mnie, jak i pewnie i was. Także niestety pierwsza część jest po angielsku, druga jest po polsku. Jeżeli to się wam spodoba, to na pewno nagram jeszcze z drugiej części Prototype. Gra jest ciekawa. Dobra, ja się zamykam, posłuchajcie sobie intra.
My name is Alex Mercer. I'm the reason for all of this. They call me a killer, a monster, a terrorist. I'm all of these things. 3 weeks ago, someone released a lethal virus in Penn Station. I woke up in a morgue. Now I hunt, I kill, I consume, I become. I'm gonna find out who did this to me, and I'm gonna make them pay.
No właśnie zatruci.
We're clear.
Move up. You, with me. Her too. That's him!
Widzicie, że on się nie podeszkuje.
Where's your commanding officer? Sir, he's in Times Square. I'll call for transfer. That won't be necessary.
No, tak się zapowiada trailer prototype'a pierwszego. Pojawiamy się na środku jakiegoś pola walki. Oczywiście to będzie nasz samouczek piękny. Musimy po prostu najzwyczajniej się zabić. Dobra, na razie mam basic attack, także nie mamy żadnych broni typu ostrza. Jezus, ja zaraz umrę. Lol. Complete, super. Dobra. Nie grałem w tą grę bardzo długo, także jeżeli lamię, to przepraszam. Jakiś kopniak, dobra. Zaginął ty. A, ja na normalu gram, <laughs> to tak ciężko. Ciężko. Powinienem połykać, czemu połykam? Rzucać mi się super. Double tap to slow and movement. Tu się latało, pamiętam. Okej. Tu się wybiegało. Sunęło się po tej ziemi prawie, bo tak wyglądało. Objective complete.
They took everything from me. They're responsible. And they'll pay.
To są ostrza. Close. Rzeźnie się tym niemiłosierną robi. Czemu macha, macha. Ciekawe, czy mogę. To jest genialne. To są już takie tego wielkie ulepszenia, które zyskały taki wielki obszar. Move your ass. Gin. Dobra, mamy tu jakąś wyrzutnię rakiet, którą powinniśmy chyba wziąć. Wziąć, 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 wziąć.
Właśnie, tank. Dlatego po to nam była ta wyrzutnia rakiet. Bo bez niej byśmy G zrobili, szczerze mówiąc. A. Takie. Tu się bardzo szybko zaczął. Zobaczcie sami. I już nie ma czołgu. Pamiętam, że tu jeszcze takie były ataki, nie wiem, czy one są odblokowane w tej wersji. Że można było tak spadać na te czołgi. One się też rozwalają jeszcze szybciej. A, zrobiłem trochę. Czołg. To jest. Nie, jest tylko kopno. Dobra, bo to też był taki bardzo fajny. Że on tak się kładł i tak tą pięścią zaryzykował. Weź, chłopie, błagam. Życie pancerza. Ciekawe, czy mogę ich jeść, czyli consume robić z nimi. Czekajcie. Let me see. Chodź. Mogę. Consume robimy poprzez naciśnięcie klawisza E przy naszej ofierze i później dobicie ją prawym przyciskiem myszy. Tak dużo wiem, że... O! To są tak zwane mutanty trzeciego poziomu bodajże. Takie już mocniejsze troszeczkę. Czy dostaniemy ostrze? Jest. Ostrze to jest jedna z moich najlepszych, najulubieńszych broni w tej grze. Jeszcze jest taki wielki pancerz, który jest prawie niezniszczalny. Taki bardzo OP. Dobra. Jedząc przeciwników oczywiście regeneruje nam się życie. To jest podstawą w tej grze. Dobra, może tak, ja cię troszeczkę pobiję, ale ty rozwal czołg. Dobra? Możemy taki deal? Pomogę ci. Dobra. Gdzie jeszcze są? Gdzie wy jesteście? Tu jesteście. Oczywiście spam. Lewym przyciskiem myszy musi być. Taka gra akcji by bez tego się obeszła. Dobra, teraz się mogę pożyć. O, bardzo przykro. Nie ma sprawy. A, no tu się. Goddammit, B. Zjedzmy ciebie. Hop, hop, hop. Objective complete. Dobra. To będzie nasz commander.
Authorization tag 00 Hotel. Priority strike package incoming. Over.
Teraz powinniśmy dostać taki wipe, to się nazywa, jak przetłumaczyć. Taką linę mogę nazwać takiego wirusa. Nie dostaliśmy. Lipa. Mission objective. Consume the commander, okej. Lecimy go pożreć. Ja pamiętam, że taki fajny kombo sobie. Cześć. Jak się czujesz? Ha, już nie czujesz się.
This.
Get back, o. To też jest bardzo taki ruch OP, bo on zabija wszystko i to wsysa jakby do nas, nie? Że nam się HP regeneruje. O, burza idzie u mnie za oknem.
We have less than an hour. What's next?
The last person responsible for all of this dies tonight.
If we make it out of here. You think you're ready?
I was made for this.
No i tak się zapowiada pierwsza część naszego let's playa z Prototype. Kolejny odcinek ukaże się za niedługo. Jeszcze poczekamy sobie na ekran loadingu, żeby was tak w czarnej dupie nie zostawić. Dobra, to się już zaczyna kolejna misja, także... A, dobra. Obejrzymy sobie ten trailer, bo później zapomnę. Widzicie, kroją nas żywcem.
Hey, I knew this guy. He was Blacklight.
Yeah, well, now he's ex-Blacklight.
His name is Mercer, Alex J. Next of kin, Mercer Dana A. Is that his wife?
Don't know.
Do you think this has anything to do with the test subject on 51?
I have no idea. And even more, I don't Just give me the 8-inch blade.
Jeżeli za cicho, to przepraszam was, ale wolałem ściszyć, żeby nie było głośno.
We'll start by going through the torso.
Get the fuck out! Get the kill team in here now!
Zabijają swoich.
What's happening to me?
That was easy. Fuck out of here.
Dobra, i w tym momencie kończymy.
I can't keep this up forever.
Na razie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku naszego Zagrajmy w Prototype. No i papa. Pa.